Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj na rozdanie mam takiego gejowego kalasza, także zostawcie koniecznie wszyscy łapkę w górę, komentarz i suba, jeśli chcecie wziąć udział w giveawayu. No kurde, jak nie chcesz, to nara, nie? I co, miłego oglądania życzę. Cześć Franek, cześć Kriko, kiedy Valorant? <laughs> Tak będę siedzieć, bo się nie goliłem chyba z pięć dni już, dopiero jutro do roboty. Także siedzę jak taki Żyd. Od hazardu można się uzależnić, ale od lootboxów chyba nie. Zapytamy się czatu G P T. Co? Niemożliwe! Nie, widzowie, nie czytajcie tego, to jest nieprawda. Lootboxy to czysta zajaweczka, jak deska, widzowie, na przykład. Albo nie wiem, rower. Eta lootbox!
Милек, но ты знаешь, это лутбокс, гэмблинг, это когда ты берешь этот скин и ставишь его, скажем, на матч. Это чертовский гэмблинг. Но если вы покупаете шанс выиграть что-то, это лотерея, это совершенно другое. Мордовцы, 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 вы путаете понятия. Прочитайте определение гэмблинга.
Skrzynki u Gabena znowu nie oddają? Same niebieskie skiny lecą? Mam dla was świetną alternatywę. Wbij na G cztery Skins z kodem LYNX, który daje bonus do doładowania i darmową skrzynkę na start. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które umożliwiają otwieranie bonusowych skrzynek. Co miesiąc dodawane są nowe eventy, z których możecie otrzymywać bardzo ciekawe nagrody. G cztery Skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, S M S, krypto czy nawet płatność skinami. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem lynx, link w opisie. Zmieniłem się na lepsze, poszedłem do pracy. Prawdziwej pracy na etacie, rzetelnej. Ale to jest pojebane, ile za dzieciaka człowiek ma chęci do życia i właśnie na takie zajawki, żeby się nauczyć coś robić. A teraz? Eee, idź pan w chuj. Hello?
Футболист какой-то.
Hello.
Boże, chciałem N-worda powiedzieć. No nie mogę, kurwa, streamować! Gdzie są moje okulary? Oczy mnie bolą.
Push, push, а, flash.
Я белый, белый.
Okej, okej, dawaj, dawaj!
Что это был?
One K T?
Что давай, давай, блядь, ты чё, русский?
Ja z Polski! Zdzisław Beksiński!
Бошку дал.
<laughs> Польша.
Блять, спина, back, back. В яме, в яме ловы без башки.
Jama, jama, dawaj, dawaj!
Что давай, блядь? Я не буду никому давать.
Nice.
А ты понимаешь русский?
A, troszku, pani majesz, troszku.
Трошку это что?
Uh, you Russian or
Troszku, ja z Polski, to wiesz, jak jest, nie, bratan?
А с какого ты города?
Z Krakowa nie. Ja z Sanok, Sanok. Beksiński eta Sanok, you know?
А ты славянин?
Sławienin, da-da.
Хорош, хорош.
long есть?
Dawaj long, dawaj.
Белый.
Go, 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 go.
Flash, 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 flash.
Fleszku, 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 one K T. Give bomb, give bomb.
Too short, bro. No, ale jeszcze wracając do tematu deski, to <laughs> kur... te kickflipy, grindy, nie grindy i wszystkie triki tak zajebiście wygląda. Pod względem estetycznym to jest naprawdę jeden z lepszych sportów, jak dla mnie przynajmniej. Jak ktoś umie jeździć, to flex w chuj.
Зеленый.
Kostki? No pewnie tak, no bo dużo się skacze.
Без обязательств, можно ПЖ?
Ale to wiesz, to, to możesz jak, jak moja babcia mówi, że o kurwa nie biegaj, bo sobie rozjebiesz to tamto, sramto. O nie rób tego, nie wiem, nie wychodź z domu, bo cię może czarny napaść
Санек, там пачка приходит на...
z Paryża przylecieć i ojejku.
One, один.
I po to jest życie, żeby właśnie coś robić, bo to idzie się zderealizować.
Иди нахуй.
<clears throat> Co?
Курва.
Kakbut Polska i нахуj.
Откуда ты знаешь?
Już mnie wyzywają chyba.
Курва это шлюха.
Oho, bra.
Так, так иди нахуй, как будет по-польски. У нас человек с Польши, он знает.
Nie znajesz Polszy? Paćka na mid, bratan.
Ёб твою мать.
<laughs> Бля, я такой акцент.
Ja się wyjebał.
Твою мать. Без обязательств просто въеби ему, Санек.
Ай-яй-яй.
Бро, а как тебя зовут?
What's your name?
Cristiano Ronaldo.
Криштиану Роналду.
Da, Messi better.
Twelve seconds later.
Kurde, już mi się ogólnie nie chce, nie? Ale wypadałoby coś z nimi przyświrować, żebym miał jakiś content na odcinki.
Take the bomb. Yellow. Go.
Ja pierdzielę.
Ой, go B, go B.
Na październik mam odcinki, ale w listopadzie to ja nie wiem, co będzie.
Во-во-во, давай, давай, родной. Убить, давай, Санек, брат.
Window.
В окне, в окне. Хорош, хорош, бро.
Nice.
Przez to, że tyle gram w tego C S a, ja nie mogę patrzeć na to gówno i się udawać nawet już, że mnie to bawi i cieszy.
А что ты знаешь еще на русском что-то?
I number one.
Wyjebane mam.
Братан, что ты еще знаешь на русском?
What you know on Russia?
<coughs> What I know? E, Jekaterynburg? Omsk? E, Moscow, Sankt Petersburg, you know.
А, Воронеж, Воронеж.
Woronież, da, da, Woronież.
Yeah.
Yes, yes, bro.
I have a friend Franek, he lives in Jekaterinburg. Franek, my friend, yes.
Nice. Ёбаный в рот!
Сука, блядь.
Back, orange.
Санек, а спроси, какие он матерные слова знает по-русски?
E, по-русски Krystian Jebana. Da? Krystian Jebana? Mm.
А, крыса ебаная?
Da, da.
Yy...
Bad word.
Szlucha, da, szlucha.
А Watch Demo?
Si.
Watch Demo, Watch Demo знаешь?
Watch demo.
Watch the...
Hello, monkey.
Что to? Watch Dema?
Мистера Биста знаешь?
Знаешь, знаешь.
Оу.
Mister Beast, syn szluchy. Ej, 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 bratan!
Это что было?
<laughs> Мистер Бист не сын шлюхи.
Это что было? Что он делает?
Kurwa.
Нет, нет.
<laughs>
Мочите его нахуй. <laughs>
Oje.
Режь его, режь его, братан!
Мистер Бист the best.
Messi the goat.
Смок.
Прошел
Mister Beast
Прикрой.
на Б никого, на Б никого, на Б никого.
suck. Koko.
Да ёп.
Ale kurde, nie są tacy młodzi, żeby mister Beasta oglądali. Mutacje już chyba przeszli.
Чекай окно сейчас может вылезть. Скоро.
Окей.
Я белый. Блять. Дверь прошел. Я... Дверь, дверь, дверь.
O kurde, ale dał. Dawaj, dawaj.
Ты понял где?
Donk? Eta donk?
На длине.
Нет.
Long. Все, сиди, сиди просто, сиди. Левее, левее возьми. Он прошел, он прошьет, maybe.
Dawaj donk.
Все, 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 забей, забей. Просто пофанься.
Oranżowy. Oranżowy. Сколько тебе лет?
Purple, say again, мистер Beast. Call.
Мистер Бист хуесос.
Chuj sos, mister Beast, he sucks, uh, Messi Coco. Messi the goat, mister Beast uh, dog. Uh.
Смока в одно место. Блять, я сейчас потеку.
Пять смок. Пять смок.
mister Beast.
Блять, Санек, сорян. Там бошки чисто.
mister Beast eta собака.
Вижу, да. Я short, я short пойду возьму.
Бля, меня ёбнули. Ты один, Санек.
Mnie jobnęli. Zajebali mnie chyba, to znaczy.
Сзади, сзади.
Да как нахуй не регает, блять?
А бустера знаешь, бро?
Что?
You know booster.
Бустер.
Adbuster? I know Melstroy.
Мелстрой? Что за бизнес?
Da, da.
Что за би... Ам, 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 ам.
Мистер Beast Dog.
mister Beast Russian Agent.
Long есть. Yellow with me.
O, sorry, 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 bro! Jak rozpętałem trzecią wojnę światową. O kurwa.
Purple no peek.
Dawaj, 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 go, go, go.
Ой, legend.
Kurwa, jak on żyje?
Legend.
Plant, plant, I get ace, okej, okej, okej.
Long, long, long.
Хорош!
Воу-воу-воу.
Better.
Eta dong? Eta dong?
Это Дон.
It's long.
Simple, simple.
Eee, Jastomska, Jastomska.
Go B.
Ale jebie dym z tej wsi zaś. O mój Boże. Ej, ale chciałbym się nauczyć ruskiego tak na poziomie komunikatywnym właśnie, żeby móc z nimi gadać. Wydaje mi się, że jak się alfabetu nauczyć, to nie jest chyba trudne. Żółty, dawaj, chuj sos, Jamal. Lewandowski.
Go B and plant.
Bro, go kill, go kill, żółty.
Plant, plant, yellow.
Не пикай, не пикай. Воу, воу.
Nice.
Pikaj, pikaj. Ruski, nie kikajcie mnie, dobra? Nie kikajcie z dzisiaj.
А зачем тебе кикать?
A nie wiem, bo ja z Polszy to wy lubi, lubię kikać z Polszy.
Да похуй вообще.
Dobra, git, dogadani.
Мы типа нормально относимся к полякам. Ну, лично я.
Normalny bratan, dawaj long. One dead, uuu.
Mid two.
Sigma.
Ай, нахуя пачка пошла на мид, блядь, пикаться, сука?
Ну ладно, не буду пикаться. Прости.
Молодец, молодец, все хорошо. Подумаю.
Leży. Sabaka long, dead. A?
Maybe яма. Яма, yes.
Jama, jama, o kurde.
У нас десять минут осталось, если что.
Да у меня меньше уже. Да у тебя тоже меньше уже.
Sosiczka, sosiczka.
Сосиска?
Да. Что to sosiczka? Ja nie понимаю.
I'm крыса.
Krysnia jebana?
Крыса наверх! Крыса наверх!
Krysnia.
Short, short, один short.
Long sabaka dead. Dwa long.
Что за молики, блядь?
Co oni robią?
Сюда.
Бэм.
У меня шесть минут, Санек, сколько у тебя?
У меня...
Ej, sorry Twitch, co on gada, no nie mogę.
Мистер Бист Нигер.
Skąd oni to wiedzą, że ja streamuję, no?
No snajpi śmieć, no co zrobić? Ja chowam ekran, ale i tak jest tam gdzieś pokazany, więc gówno mi to daje, no.
Sorry, sorry Twitch Administration.
Мистер Бист не
Sorry Twitch, no kurwa, no i co? I po, i po odcinku już, no.
Kolejny o dupach, kolejny o babie. Weź się zabierz, panie, zostaw tylko mamę. Szacunek dla padre, że odnalazł diament w bezpłciowym bagnie, same pojebane.